Podsumowując nasze wspólne całoroczne wzmagania na tej plantacji, no dzisiaj śmiało można powiedzieć, że odpowiednie nawożenie, odpowiednie dobranie produktów, prawidłowy cykl nawożenia plantacji dzisiaj dał odpowiedni efekt w postaci bardzo dobrze wyglądających i smacznych owoców. Nawożenie pomogło zregenerować stanowisko i dzisiaj cieszy plantatora całkiem przyzwoitym plonowaniem. Plantacja czteroletnia, Hanoja Królewska, w mojej ocenie na dzień dzisiejszy w całkiem przyzwoitej kondycji. Proszę powiedzieć, jak pan ocenia dzisiaj pod względem ubiegłorocznych strat dzisiaj no, efektywność tego stanowiska?
Biorąc pod uwagę zeszły rok, no plantacja została zniszczona, ale odbudowując tą plantację po gradobiciu, plantacja jest w tej chwili w bardzo dobrej kondycji.
Mhm.
Jest bardzo dobra masa liściowa, owoc jest zadowalający, przede wszystkim ten owoc jest smaczny.
No, chociażby tutaj. Co mówią odbiorcy? Jak oceniają walory smakowe, bo to jest istotne.
Odbiorcy są zadowoleni, jak widać truskawka jest ładnie wybarwiona, jest bardzo słodka, także odbiorcy są zadowoleni. Nie ma problemu ze sprzedażą tej truskawki.
Mhm. Chcieliśmy Państwu jeszcze pokazać uprawę truskawki na zagonach, gdzie również zostało zastosowane nasze nawożenie nawozami krystalicznymi do fertygacji Fructus Professional. Jako pierwsze nawożenie zastosowaliśmy nawóz zrównoważony 20-20-20, natomiast kolejnym nawozem, jaki był tutaj zastosowany, był to nawóz fosforowy. W momencie zawiązywania się i kształtowania owoców jeszcze zielonych zaaplikowaliśmy nawóz potasowy w celu lepszego wybarwienia, ukształtowania owocu i poprawienia warunków smakowych. Jeżeli chodzi o stężenie i dawki, które były tutaj zastosowane, to wszystkie trzy nawozy były zaaplikowane w stężeniu, w dawce, przepraszam, 1 gram na 1 litr wody.
Znajdujemy się na plantacji na podwyższonych zagonach, odmiana Granda Rosa. W tej chwili mamy pierwszy pełny zbiór, drugi rok owocowania plantacji. Plantacja jest w tej chwili w bardzo dobrej kondycji. Ilość owoców zawiązanych na krzaku jest bardzo zadowalająca. Plonowanie jest duże.
Plantacja ma powierzchnię 70 arów. W tej chwili jesteśmy po drugim zbiorze. Przy pierwszym zbiorze z tej plantacji było zebrane 150 kg. Przy drugim zbiorze już ten efekt był zadowalający, było zebrane 750 kg. Widząc, w jakiej kondycji jest plantacja, myślę, że tonażowo plantacja będzie bardzo wydajna. Z tego kawałka spodziewam się ponad 20 ton zebranych owoców.
Chciałbym podziękować panu Ryniewskiemu za zaufanie naszej firmie, naszym produktom, a Państwa chciałbym zachęcić do wzięcia udziału w naszej promocji. Promocja obejmuje 4 produkty: ogrodnik, truskawka, truskawka Forte i Wena Kompleks. Promocja obowiązuje do końca września i za zakup każdych 500 kg tych produktów klient otrzyma od nas opakowanie nawozu truskawka 5, 5, 15. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam i życzę dużych plonów.